Cześć, tutaj V D R, witam Was w nowym odcinku z World of Tanks, nie, nie to miałem powiedzieć, z War Thunder oczywiście. Witam Was w nowym odcinku War Thunder. Dzisiaj przelecimy się Niemcami. Ostatnio byli Brytole, a dzisiaj będą właśnie, właśnie Niemcy. Konto jest rozwinięte moje do tego samego mniej więcej poziomu, co u Brytyjczyków, czyli jest to szósty poziom. Zobaczcie sobie. Generalnie konto, generalnie nacja niemiecka jest tutaj dość mocno reprezentowana, jest bardzo dużo linii i samolotów, więc jest z czego wybierać. Za chwilkę sobie, sobie odpalimy bitwę i zobaczycie, jak to wygląda. Pewnie zauważyliście już, że w War Thunder pojawił się język polski, jest on od jakichś dwóch dni dostępny w grze. Powinno to na pewno pomóc w oswojeniu się z grą na samym początku, ponieważ te polskie, polskie napisy oczywiście są dużo, dużo prostsze do, do zrozumienia niż, niż wersja angielska dla niektórych i myślę, że to jest dobry krok w kierunku, w kierunku spopularyzacji tej, tej gry na polskim rynku. Dobra, nie będę już przedłużał, przynudzał, tylko przejdziemy sobie do bitwy. Klikam sobie do boju. Oczywiście tryb zręcznościowy, tak jak ostatnio odpalam bitwę i za chwilkę, za chwilkę przelecimy się Niemcami. Niemcy są troszkę inni w obsłudze niż Brytyjczycy, te samoloty nie są aż tak, aż tak zwinne, nie, nie potrafią wykonywać aż tak ciasnych zakrętów, za to nadrabiają tym, że mają bardzo fajne uzbrojenie, nawet na niskich tierach dość dużo samolotów posiada działka dwudziestomilimetrowe. Jak widzieliście, działka całkiem nieźle się sprawdzają w wykańczaniu samolotów. Przede wszystkim zadają dużo większe obrażenia niż karabin maszynowy, przez co łatwiej wykańczać przeciwników. Tutaj przy Niemcach warto, warto, tak jak mówiłem, utrzymywać się na dużej wysokości i atakować przeciwników z wysokości. Po prostu podchodzimy z dużej wysokości, nurkujemy na przeciwnika, strzelamy, powiedzmy, przez, do, dopóki, dopóki nam się nie skończy amunicja i uciekamy z powrotem do góry. Na początek wezmę sobie tutaj He sto dwanaście, jeden z moich ulubionych samolotów niemieckich. Dwa działka, dwa karabiny maszynowe. Startujemy tysiąc dziewięćset metrów. Mapa, tak jak poprzednio, chyba nawet ta sama mapa to jest, tak mi się wydaje. Dzisiaj nie mamy na szczęście tutaj złych warunków pogodowych, tylko wszystko ładnie widać. Zobaczcie, jak, jak pięknie wygląda ta gra, naprawdę można się zakochać w niej. Są cele naziemne, tam są widoczne. Cele zaznaczamy środkowym przyciskiem myszy, czyli pod kółkiem. Naj, najczęściej jest on, jest on na każdej myszy i, i w ten sposób zaznaczamy cele. Mamy zaznaczone odległość do takiego celu i, i wtedy łatwiej nam, łatwiej nam go namierzać i łatwiej nam się zorientować, w jakiej, w jakim miejscu on jest położony. Nabieram oczywiście wysokości tutaj, W tym, w tym B F-ie, w tym Heinklu sto dwanaście, to jest He sto dwanaście, tak, He sto dwanaście. Tutaj przeciwnicy już zaczęli nurkować w poszukiwaniu celów naziemnych. Ja sobie jeszcze tej wysokości troszkę ponabieram i zaraz spróbuję tutaj tego S U dwa strącić. Bardzo często właśnie myśliwce atakują, bombowce czy samoloty szturmowe atakują tą drogą, ponieważ tutaj najbliżej można przylecieć do, do różnych, do różnych celów naziemnych. Tutaj akurat się wykańcza czołgi w tym, w tej bitwie, na tej mapie. Raz dostał. Widzicie, te takie duże pociski to są właśnie, to są właśnie działka. Uciekam do góry. Nie chcę tutaj, żeby, żeby mnie ktoś gonił. Rozglądam się jeszcze do tyłu. Ktoś zaczyna do mnie chyba troszkę strzelać, ale schowamy się za tą górkę. Zrobię nawrót i ich jeszcze raz zaatakuję. Są tam trzy samoloty, więc trzeba uważać. Można łatwo dość zginąć. Znowu zawracam, nabieram prędkości. Zobaczymy, kogo tutaj, może tego F dwa A, albo lepiej Blenheima. To jest bombowiec. Dość groźny, ale dość łatwo go można wykończyć, ponieważ jak wiadomo, bombowce nie są zbyt zwrotne i dość łatwo je można dlatego wymanewrować. Skończyło mi się działko. Widzicie na górze, w lewej, po lewej stronie mam czas przeładowania działka, to jest trzydzieści parę sekund, więc troszkę to trwa. Na szczęście mam jeszcze karabiny maszynowe. One mają oczywiście dużo mniejszy, dużo mniejsze obrażenia zadają, ale, ale zawsze można nimi taki samolot już na początek dokończyć. Rozpędzam się, spróbuję tego Blenheima dogonić. Im szybciej go wykończymy, tym mniej naszych celów naziemnych zostanie zniszczonych. Już jestem całkiem niedaleko. Zaczynam ostrzał. Jest działko. Teraz, żeby tylko nie zmarnować za dużo pocisków. Ostatnio zacząłem grać sobie nawet parę bitew historycznych zagrałem sobie. Muszę powiedzieć, że całkiem fajnie się tam gra, tyle że rozgrywka... O! No i super, i zostałem strącony. Tak to się właśnie kończy. Sam go rozwaliłem, ale, ale niestety ktoś mnie tam ustrzelił, chyba jego strzelec tylny, no i niestety mój samolot został zniszczony. Weźmiemy sobie teraz <laughs> Junkersa osiemdziesiąt siedem. Biorę tutaj, mam dwa działka, jedną wieżyczkę, która strzela do tyłu, karabin maszynowy, jedną bombę pięćset kilogramów i dwie bomby dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Pokażę wam, jak wygląda bombardowanie. Generalnie bombowce zaczynają z dużo wyższego pułapu niż, niż samoloty myśliwskie. W bombowcach mamy kilka różnych widoków, zresztą w innych samolotach też, ale, ale w bombowcach, to jest akurat nurkujący, więc on tego nie ma, ale w bombowcach takich klasycznych mamy jeszcze widok bombowy, gdzie, gdzie jest duży dosyć zoom i można te bomby dość precyzyjnie zrzucać nawet z dużych wysokości.
Przełączamy te widoki poprzez wciskanie klawisza V na, na klawiaturze. Widzicie, jest to zwykły widok z zewnątrz samolotu, widok z kabiny pilota, widok taki z, powiedzmy, wirtualny, czyli mamy tylko wszystkie przyrządy, pochylenie samolotu na przykład i, i nie mamy za to kokpitu. No i, no i ten widok, który pokazywałem na początku, widok mm, z zewnątrz samolotu. Dobra. Lecę sobie w chmurach, więc tutaj niedużo widzę. Zaraz sobie trochę niżej zlecimy, żeby, żeby coś widzieć tutaj w ogóle. Chmury są dobrym miejscem na schowanie, na schowanie bombowca, ponieważ w tej, w tej grze chmury odgrywają kluczową rolę. Jeżeli chcecie się schować przed przeciwnikami, to warto wlecieć w chmury właśnie, dolecieć bliżej pozycji wroga i wtedy dopiero z nich wylecieć, atakując cele naziemne na przykład. Normalnie wziąłbym myśliwiec i jeszcze chwilę poganiał się za, za tymi, za tymi samolotami, ale chcę wam pokazać właśnie bombardowanie, bo w poprzednim odcinku tego zupełnie nie było. Skupiłem się tylko i wyłącznie na myśliwcach. Natomiast gra bombowcami też daje pewną przyjemność, chociaż akurat ona nie jest moją ulubioną, moją ulubioną częścią tej gry. Widzicie, tu po lewej jest troszkę dużo samolotów, natomiast po prawej nie ma nikogo i tam też są cele naziemne, więc skręcę sobie tutaj w prawo bardziej i polecę na te cele, które nie są chronione, żeby jakoś szczególnie nie oberwać. Ten Ju osiemdziesiąt siedem, który wlecę, jest o tyle fajny, że z przodu ma dwa działka, więc nawet spotkanie frontalne z przeciwnikiem czasem kończy się tym, że po prostu ja go szybciej wykańczę niż on mnie. Włączam sobie hamulce aerodynamiczne przy pomocy przycisku H. Dostępne są w bombowcach nurkujących, aby, aby nie osiągać zbyt dużej prędkości, ponieważ przy dużej prędkości ten samolot w trybie, w trybie realistycznym mógłby nam się rozlecieć na kawałki. Teraz zejdę jeszcze troszkę niżej. Widzicie celownik, który się włącza automatycznie w trakcie nurkowania. Rzucam bomby, wyłączam hamulec aerodynamiczny i uciekam do góry. Już mnie tam goni jakiś samolot, więc zaraz musimy uciekać. Oj, niestety zostałem zestrzelony. Tak to właśnie bywa w tej grze. Czasem wystarczy jeden strzał i już jest po was, więc, więc musimy się do tego przyzwyczaić, że po prostu czasem ta gra się skończy bardzo szybko. Bierzemy B F sto dziewięć, czyli najlepszy w tym momencie mój samolot niemiecki i zobaczymy, jak teraz, jak teraz nam pójdzie. On ma dwa karabiny maszynowe i dwa działka. Bardzo fajny zestaw. Do tego jest dość zwrotny i naprawdę fajnie, przyjemnie się nim lata.
Dobra, tutaj mamy jakiegoś delikwenta na dole, I U osiemdziesiąt siedem, on pewnie długo nie wytrzyma, bo tam gonią go aż cztery samoloty z tego co widzę. Ale, no jest Heinkel sto dwanaście. Lepiej na nim się skupię. Włączam sobie klapy na combat, czyli na ustawienie bojowe, dzięki któremu można wykonywać ciaśniejsze zakręty i sterowanie samolotem jest nieco łatwiejsze. Nie jestem do końca pewny, czy ono w ogóle działa tutaj w trakcie bitwy standardowej, ale, ale wydaje mi się, że, że ma to jakiś wpływ na to sterowanie. Już go gonimy i został wykończony. Uciekam sobie do góry. Y przeładowuje. Hurricane leci. Nie chcę się z Hurricane'em strzelać, zwłaszcza w momencie, kiedy przeładowuję swoje karabiny maszynowe. Oni na szczęście za mną nie lecą tutaj. Dobrze dla mnie. Jeszcze dwadzieścia parę sekund do przeładowania karabinów maszynowych. Nabiorę sobie za ten czas wysokości. O, nabieranie wysokości pomaga w tym, generalnie dlatego daje przewagę, ponieważ jeżeli macie dużą wysokość, to zawsze można uciec, uciec przeciwnikowi. Jeżeli wykona ciasny skręt obok was, to zawsze możecie wykonać, wykonać nurkowanie i dzięki temu nabrać dużo większej prędkości i mu uciec po prostu. Natomiast jeżeli nie macie wysokości, macie niezbyt, niezbyt, no zawiesiłem się. Macie niezbyt ruchliwy samolot, że tak powiem, czy niezbyt skrętny, to wtedy macie duży problem, ponieważ ciężko naprawdę uciec przeciwnikowi. Jeszcze na takiej górzystej mapie jest to, jest to wykonalne, ponieważ można przy tych górkach latać i próbować go jakoś rozbić o te górki. Natomiast jeżeli to jest płaska mapa, a są tutaj takie, czy jest to mapa, gdzie jest tylko jakaś pojedyncza wyspa, to już naprawdę to jest duży problem, żeby uciec na przykład Japończykowi Niemcem, bo Japończycy mają bardzo, bardzo skrętne samoloty, które potrafią wymanewrować niejedną maszynę niemiecką. Przeładowałem karabin. Widzę, że jest za mną, robimy nawrót szybki. Ja jeszcze mu nie pozwolę tutaj uciec, już chciałbym go wykończyć, zwłaszcza że dostał dość mocno. Tak jest, został ustrzelony. Uciekam sobie do góry. Rozglądam się, co się tutaj za mną dzieje. Rozglądanie się kamerą jest pod klawiszem C, trzeba go przycisk-, przytrzymać. Niektórzy sobie przestawiają oczywiście na drugi przycisk myszy, bo wtedy jest to, wygląda tak jak w wocie. Kwestia przyzwyczajenia oczywiście. Ja już się przyzwyczaiłem do tego C i nie stanowi to dla mnie problemu. Klawiszologia jest dość obszerna, o ile w, W tym trybie zręcznościowym nie jest dużo klawiszy potrzebne do, do gry, to już w trybie, w trybie historycznym czy tym zupełnie realistycznym jest tych klawiszy dość dużo i trzeba to opanować. Natomiast w trybie realistycznym ciężko grać myszką, z tego co zauważyłem, ponieważ to sterowanie jest już na tyle skomplikowane, że, że zwykła mysz komputerowa nie wystarcza i przydałby się joystick. W trybie zręcznościowym z powodzeniem można sobie grać, jak widzicie, przy pomocy, przy pomocy myszki. Już został zestrzelony ten Hurricane, ktoś go tam ubił, więc nie będziemy go specjalnie gonili. Jest drugi Hurricane, tu są jeszcze cztery samoloty. Strzelę do niego szybko i uciekam stąd, ponieważ tutaj może mnie zaraz spotkać duża przykrość, jeżeli mnie zaatakują. Będę starał się uciekać wtedy w dół, nabrać prędkości i potem uciec im zwyczajnie. Niestety karabin maszynowy mi się już skończył, dlatego odpuszczam, nie lecę za nim, żeby tutaj nie prowokować jakichś starć w walce kołowej. Niemcy do walki kołowej się nie nadają, tak jak już mówiłem. Nimi powinno się najlepiej podlatywać, wystrzelać co mamy do wystrzelania i uciec. Już mnie ktoś tutaj atakuje. Szybko uciekam w dół. Oho, ktoś we mnie uderzył. Na szczęście nic mi tutaj nie uszkodził. Ramowanie naprawdę w tej grze przyprawia o ból głowy, bo nie ma nic gorszego niż, powiedzmy, macie samolot na full H P, nic się wam nie stało i ktoś was po prostu wlatuje. Udało się go zestrzelić, na szczęście nie uderzył we mnie. Z Niemcami generalnie nie polecam się strzelać od frontu, tak jak mówiłem, dysponują w dużej ilości samolotów, dysponują działkami, a działka po prostu rozrywają wrogie maszyny na strzępy, więc jeżeli nie macie też działek, to nie próbujcie się strzelać w ten sposób z Niemcami, bo przeważnie wam się to nie uda. Dobra, bombowiec P B Y, P B Y, czyli Catalina, amerykański bombowiec. Dość groźny, jeżeli przedostanie się na wasze tyły, zacznie rzucać bomby, to naprawdę potrafi bardzo dużo celów na ziemię zniszczyć. B F sto dziewięć nie ma za dużo amunicji, jak widzicie, to strzelanie jest dość krótkie, nie tak jak na przykład w Hurricane, gdzie to są karabiny maszynowe, które mają bardzo dużo amunicji, dlatego, tak jak mówię, podlatujemy, wystrzeliwujemy całą serię, zdejmujemy samolot, albo jeżeli się wystrzelamy i nie uda nam się go zdjąć, to wtedy odpuszczamy i szukamy innego celu później, najpierw oczywiście ładując sobie pełny magazynek. Ta Catalina jest naprawdę wytrzymała. Odleciałem od niej, żeby, żeby się z nią nie zderzyć. Zaraz sobie dookoła niej tutaj przelecę.
I powinienem teraz być na jej tyłach. Tak jest. Czyli trzeba mieć troszkę farta przy tym strzelaniu, żeby na przykład zadać uszkodzenie krytyczne, czyli na przykład zabić kogoś albo bo zniszczyć, zniszczyć mm, silnik. No ta Catalina jest naprawdę wytrzymała. Bardzo. Muszę sobie działko przeładować. Przeładuję sobie jeszcze karabin maszynowy, skoro już ładuję działko, to po prostu przeładuję wszystko na raz. Nie wygląda ta bitwa dla nas zbyt dobrze, z tego co widzę na razie. Zostało nam tylko tysiąc sto punktów, czyli jedenaście celów naziemnych. Natomiast Catalina została, z tego co widzę, chyba zestrzelona już. Mamy frontalną, frontalny atak i niestety nie udało mi się uciec. Urwał mi skrzydło i oto wyskakujemy z samolotu. Wyskoczyłem z samolotu. No niestety, niestety zostałem strącony. Najbardziej nie lubię tego momentu, kiedy ktoś mnie yy, niszczy w ten sposób. Bierzemy sobie teraz M C dwieście dwa. To jest włoski samolot. Yy, całkiem niezły. Te włoskie samoloty na początku nie są najlepsze, ale już na czwartym tierze nie lata się nimi dość przyjemnie. Naprawdę polecam, jeżeli, jeżeli yy, dojdziecie do tego czwartego tieru, to już naprawdę powinno być wam całkiem przyjemnie nim grać. Te początkowe są takie sobie, dość kiepskie, ale, ale z każdym tierem jest coraz lepiej. Nie posiada on karabinów, nie posiada on działek, posiada tylko karabiny maszynowe. Za to jest całkiem zwrotny i fajnie sprawdza się w walce kołowej. Mamy tutaj Jaka dwa i F dwa A. Nie widzę poza tym więcej innych celów. Warto się rozglądać, ponieważ w tej grze trzeba mieć oczy dookoła głowy. F dwa A, klapy na kombat, na położenie bojowe. I spróbujemy sobie zdjąć tego F dwa A. Muszę uważać, ponieważ on jest ode mnie na pewno dużo zwrotniejszy. Teraz pomożemy naszemu, naszemu kompanowi. Spróbujemy zdjąć mu ten myśliwiec z tyłka. Szybki nawrót. Jeszcze ważna rzecz, trzeba uważać przy takiej, nawet jak siedzicie komuś na ogonie, bo można się zdarzyć z własnym samolotem, który również do niego strzela. A to już w ogóle jest bardzo złe, bo o ile jest zderzenie się z przeciwnikiem, no to on traci samolot i my tracimy samolot. To zderzenie się z sojusznikiem to już jest w ogóle tragedia, ponieważ my tracimy dwa samoloty, a oni nie tracą żadnego. Przeładowuję sobie karabin. siedemnaście sekund przeładowania, więc całkiem niedużo. Zaraz weźmiemy tego Jaka dwa. Nabiorę sobie trochę wysokości za ten czas. sześć sekund przeładowania. Dobra, robimy nawrót. O, to pewnie tak wyszło, jak miało być. Zaznaczamy go, bierzemy go w cel.
To jest cel naziemny, on został zniszczony, to może ten cel naziemny. Udało się wyjść. Niemcy mają problem jeszcze z wychodzeniem z nurkowania, więc trzeba o tym pamiętać, że Niemcami nie da się tak, tak nisko zanurkować jak na przykład Brytolami. I można się czasem niemiło zaskoczyć. Sam dosyć długo grałem ostatnio brytyjskimi czoł-, czołgami, Jezu, samolotami i później przy przesiadce na Niemców z powrotem zdarzyło mi się parę razy rozwalić o ziemię przy takim nurkowaniu. No i sami, sami możecie sobie wyobrazić, jakie miałem nerwy w momencie, kiedy w tak głupi sposób zginąłem po prostu. Dobra, Swordfish F dwa A. Może tego F dwa A. No jest jeszcze B S D trzy. Wszystkie mają dużą prędkość. No, ewidentnie atakuje jakieś cele naziemne nasze. Jeżeli stracimy wszystkie cele, no to oczywiście automatycznie przegrywamy. Został tylko jeden ten cel naziemny, więc yy, pewnie już nam się tego nie uda, nie uda ogarnąć. Tym bardziej, jeżeli będzie taki samolot latał tutaj i niszczył te, te nasze czołgi. Jest dość szybki, jak widzicie, nie mogę go za bardzo dogonić. Yy, dość długo to trwa, pomalutku, pomalutku ten dystans skracam, ale, no, ale idzie to dość opornie. Za chwilkę jak zacznie manewrować, o właśnie, to zacznie tracić wysokość też, ale najprawdopodobniej rozwali nam ten cel. No właśnie, rozwalił ten cel i już przegraliśmy. I tak nie było źle. sześć zniszczonych samolotów, osiem celi naziemnych, więc, więc to jest całkiem fajny wynik, no ale, ale niestety jest to porażka. Tak mówiłem, sześć celi y, powietrznych, osiem, osiem czołgów, no ale niestety nie udało się wygrać tej bitwy. Pomalutku sobie wbijam, już mam prawie połowę szóstego levelu. Polskie, polskie napisy, to co mówiłem na początku, czyli polski język został wprowadzony do, do War Thundera. Dobra, to wszystko w tym odcinku. W następnym może po prostu nie będziemy latać samolotami, tylko omówię wam y, tutaj y, powiedzmy wszystkie opcje, czy jak się rozwija drzewka, albo jak się maluje samoloty, bo widziałem, że pojawiały się o to pytania, więc myślę, że was to zainteresuje. No a tymczasem żegnam was, trzymajcie się, ściągnijcie sobie War Thundera, on się dość długo ściąga i dość powoli, ale warto, żebyście, żebyście sobie sami sprawdzili i polatali tymi samolotami. Dobra, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.